Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Theiros Bomba, a w tym odcinku pokażę wam, jak doładować konto Steam za pomocą S M S-a. Ok. Na przykład tutaj, jak wchodzimy w naszą, nasze pobrane Steam, na przykład tutaj dane konta, dodaj fundusze do swojego portfela, dodaj fundusze. I popatrzcie, tutaj nie ma żadnego S M S, jakiejś rozmowa telefoniczna, więc tak. Pierwsze, co trzeba zrobić, wejść w naszą, wejść w naszą przeglądarkę internetową. Okej. Coś się stało, poczekajcie. Coś się zacięło. Okej, dobra, już jesteśmy. Okej, wpisujemy Skin Market. Link będziecie mieli podany w opisie. No i co? Jesteśmy na tej stronie. Ok, jak tutaj można było zobaczyć, jest, yy, są tutaj, można kupić noże, pistolety, S M G, karabiny ciężkie, klucze do skrzynek, skrzynki pojemniki, naklejki i i tak dalej i tak dalej. Ok, żeby doładować sobie konto, klikamy załóż konto i tutaj wszystko piszemy. Tutaj y, w następnym kroku przygotuj się do st-, przygotuj Steam, ponieważ to, co tutaj jest, tu trzeba podać wszystko, co jest na Steamie, na przykład nazwa użytkownika Steama, tak? No. I tak dalej i tak dalej. Okej, dobra. Ja już mam te konto, więc nie będę musiał. Okej, dobra. Ja już swoją nazwę wpisuję. Jakoś. Okej, ja już swoją nazwę wpisuję. Poczekajcie. Okej.
Ok. Ok, dobra. Już wszystko jest. Teraz czekam chwilę. No i mamy. Ok. O, dobra. Tutaj, jak zauważyliście, w prawym górnym rogu jest Twój panel lub wyloguj. Klikamy Twój panel. Czekajcie. Ok. To jeszcze nam. O, i tutaj Twój panel Xbox Super sto. Yy, I mamy... Poczekajcie. O, ok. I mamy tutaj, można sobie zrobić, tutaj klikamy doładuj konto. Ok, dobra. Można tutaj, jak widzimy tutaj jest forma płatności. Można doładować S M S-em, automatyczny przelew lub płatność za pomocą PaySafeCard. Jest jedna rzecz. To jest źle, bo ponieważ tu jest kropka, a tu nie. Gdy tu wpiszecie, po prostu jest utrata środków, a jeśli tak dobrze wpiszecie, to znaczy, że jest poprawna treść. Ok. W przypadku będziemy wybierać doładowanie S M S-em. Ok. Następnie piszemy e, czekaj, piszemy A K Skin Market i później będzie, będziecie mieli ten hajs na swoim Steamie. Jeśli Wam się spodobało, zostaw lajka, a jeśli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj mój kanał. Siemanko i cześć!